Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, który wzbudza duże kontrowersje, głównie ze względu na inflację, czyli o maśle. Ale zanim przejdę do tego, czym zastąpić masło i jakie właściwości ma masło, a jakie mają te zastępniki, o których Wam powiem, to zachęcam Was do subskrybowania, bo to napędza mnie do działania. Dzięki Waszym subskrypcjom ja mogę się dalej rozwijać i prowadzić ten kanał, a kiedy nie ma tej subskrypcji, to na pewno jest mi dużo gorzej i ciężej. Więc zachęcam, będzie mi bardzo miło, jeżeli ze mną na tym kanale zostaniecie. A teraz już chcę Wam opowiedzieć trochę więcej o tym, jakimi produktami możemy sobie zastępować masło, jeżeli chodzi właśnie o smarowanie chleba, dlatego że no po pierwsze to masło jest drugie, a po drugie, i wiem, że to będzie kontrowersyjne, co teraz powiem, ale taka jest prawda, większość Polaków cierpi na dyslipidemię, czyli problemy ze zbyt wysokim stężeniem cholesterolu całkowitego, czy też lipoproteiny LDL. Często też mamy tutaj zaburzony obraz tego właśnie, jak wygląda HDL, on jest często za niski, natomiast no jednak najważniejszym wyznacznikiem jest dla nas lipoproteina LDL. I niestety, tak jak Wam powiedziałam, większość Polaków ma tu zaburzony obraz właśnie lipidogramu ze względu na to, że no po pierwsze większość Polaków cierpi na nadwagę i otyłość, a to jest taki jeden z głównych czynników, a po drugie ze względu na to, że nasze diety nadal pozostawiają wiele do życzenia. No i my bardzo lubimy tłuste mięso, masło, smalec, bardzo lubimy tłuste potrawy smażone często właśnie na maśle, często smażone na maśle klarowanym, na właśnie smalcu, a to wszystko powoduje, że tego cholesterolu w diecie zbiera się sporo. I jednak te osoby, które mają zaburzenia w obrazie cholesterolu, powinny ograniczać spożycie cholesterolu. Nie powiem, że do zera, ale generalnie tutaj znacznie powinniśmy obniżyć to właśnie spożycie cholesterolu, a masło jest dla nas jednym ze źródeł. I żeby nie wchodzić dalej w tę dyskusję, bo dzisiaj nie mam odcinka o tym, czy masło, czy margaryna i nie mam odcinka o tym, jak wpływa masło na nasz organizm, to właśnie chcę Wam powiedzieć o innych zamiennikach, które najczęściej mają mniej cholesterolu albo nie mają go wcale, które są do tego tańsze, zdrowsze, mają też błonnik, no i świetnie smakują. I oczywiście każdy z nas raz kiedyś może posmarować swój chleb masłem, czy raz kiedyś usmażyć sobie jajecznicę na maśle klarowanym, ale generalnie co do zasady nie powinna za często i za dużo używać masła. Wszystko z umiarem, wszystko właśnie tutaj w umiarkowanych ilościach, więc teraz idziemy do tego, czym możemy masło zastąpić. I pierwszym takim zamiennikiem będzie awokado i guacamole. Jakbym powiedziała o tym 5 lat temu, to pewnie większość osób napisałoby mi tutaj, że mam się popukać w głowę, ale dzisiaj już coraz więcej osób przekonuje się właśnie do tych zamienników, Pewnie też dlatego, że stało się to po prostu bardzo popularne i w większości sklepów i marketów mamy już do kupienia i guacamole, i awokado, i nawet różne typy awokado i rzeczywiście ludzie przekonali się do tego, że awokado może być elementem diety, również jeżeli chodzi o kanapki. Ale ja chcę Wam powiedzieć dzisiaj o korzyściach zdrowotnych, czyli dlaczego warto zastąpić masło właśnie stosując sobie awokado na chleb, czy po prostu smarując guacamole, czyli tą pastą z awokado. Po pierwsze, awokado to prawdziwy superfood. Jest bogate w zdrowe tłuszcze jednonienasycone, ma dodatkowo sporo witaminy E, potasu i przeciwutleniaczy. Warto rozsmarować sobie dojrzałe awokado na chlebie zamiast masła, dlatego że po pierwsze ma taką świetnie maślaną konsystencję i delikatny orzechowy smak. Dla mnie, jeżeli chodzi o awokado, to tak naprawdę ono nie ma smaku, więc ja je jem, dlatego że lubię właśnie tą konsystencję, lubię, kiedy łączy się na przykład to jeszcze z serkiem śmietankowym, z jajkiem w moich ustach, ale wiem, że niektóre osoby nie lubią, dlatego zaraz podam inne zamienniki. Natomiast chcę Wam jeszcze powiedzieć, co na ten temat mówią badania. Jedzenie jednego awokado dziennie ma ogromny wpływ na zdrowie naszego serca. I ja Wam nie powiem teraz, żebyśmy koniecznie każdego dnia jedli jedno awokado, no ale gdybyśmy chociaż połówkę awokado co 2-3 dni włączyli do swojej diety, to też już te korzyści będą znaczne. Naukowcy, którzy opublikowali swoje wyniki w bardzo prestiżowym czasopiśmie, które jest bardzo dobrym czasopismem, to nie są byle jakie badania, dowiedli, że regularne spożywanie awokado pomaga obniżyć poziom właśnie tego cholesterolu LDL, który generalnie nazywany jest złym i rzeczywiście im on jest wyższy, tym większe ryzyko udarów, zawałów i tak dalej w skrócie. Szczególnie jego najbardziej szkodliwej frakcji, czyli takich małych, gęstych cząsteczek LDL. A to właśnie one mają największy udział w rozwoju miażdżycy i innych chorób sercowo-naczyniowych. Co więcej, okazuje się, że awokado redukuje też poziom utlenionych cząsteczek LDL, oksy LDL, a właśnie te utlenione cząsteczki LDL też są bardzo powiązane z różnymi problemami sercowo-naczyniowymi. Właśnie to utlenianie i powstawanie tych oksy LDL w organizmie prowadzi do poważnych schorzeń i obniżenie tego procesu to krok w stronę lepszego zdrowia i mniejszego ryzyka chorób serca. To badanie było randomizowane, kontrolowane, więc jest bardzo wysokiej jakości. A więc jeśli szukasz zamiennika, który też ma maślaną konsystencję, a dodatkowo zadba o Twoje serce, to awokado będzie świetnym wyborem. Kolejnym wspaniałym zamiennikiem, do którego przekonała się nawet moja córka lat 4, a być może przekonała się dlatego, że po prostu bardzo dużo tego jemy w naszym domu, jest hummus. I zanim Wam powiem o humusie, chcę powiedzieć, że większość Polaków nie je strączków.
My generalnie jako naród mamy problem z tymi strączkami, boimy się ich, boimy się gazów, boimy się wzdęć, boimy się tego właśnie, że będzie nam to stało na żołądku, a w większości przypadków to są mity. Dlatego, że dobrze przygotowane strączki, które na przykład kupicie sobie ze słoika w zalewie albo właśnie w formie humusu, nie będą powodowały takich objawów, o ile będziemy się do nich przyzwyczajać, czyli zwiększać powoli te porcje, a po drugie, jeżeli nie mamy większych problemów jelitowych, czyli na przykład zespołu jelita drażliwego, czy SIBO i tak dalej, dlatego że rzeczywiście w takich przypadkach to może powodować różne niekorzystne objawy. Natomiast większość z nas zdecydowanie powinna włączyć strączki do swojej diety. Ja najbardziej lubię hummus pomidorowy, chociaż bardzo lubię też paprykowy. Dajcie mi znać w komentarzu, jaki Wy smak najbardziej lubicie. A teraz opowiem Wam trochę o korzyściach, jeżeli chodzi o właśnie używanie humusu na co dzień. Hummus to taki dip z ciecierzycy, tahini, czyli pasty sezamowej, cytryny i czosnku. To taka bazowa receptura, może być modyfikowana i często jest. Możemy spotkać bardzo różne typy humusu na co dzień. On ma też taką kremową konsystencję, a to sprawia, że idealnie zastępuje masło jako smarowidło do chleba czy jakichś tam innych przekąsek. Bardzo dobrze sprawdzi się w kanapkach, we wrapach, a nawet jako baza pod warzywa, świeże czy pieczone, właśnie czy to na kanapce, czy to do jakichś dodatków. No i hummus, musicie wiedzieć, że to prawdziwa bomba zdrowotna. Dzięki ciecierzycy i sezamowi hummus dostarcza pełnowartościowego białka i wapnia, co czyni go idealnym wyborem dla wegetarian i wegan, ale też dla osób, które na co dzień właśnie nie jedzą strączków. Warto jeszcze sobie do humusu dodać trochę tahini, dlatego że uzupełnimy w ten sposób cenne aminokwasy, jeżeli właśnie jesteśmy na diecie roślinnej. Poza tym hummus to źródło witaminy C, żelaza, kwasu foliowego, które wspierają odporność i dodają energii. Ma jednonienasycone i wielonienasycone kwasy tłuszczowe, które wspomagają układ krwionośny, a witamina B6 i mangan dbają o Twoje nerwy i dobre samopoczucie. Jeśli martwisz się o to, że hummus ma jakiś wysoki indeks glikemiczny albo że podniesie Ci cukier, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość, dlatego że hummus ma niski indeks glikemiczny. I rzeczywiście hummus zawiera tłuszcze, jest kaloryczny, ale to są te tłuszcze dobrej jakości, dlatego że wspierają serce i ogólną kondycję organizmu. Warto eksperymentować z różnymi hummusami, bardzo fajne są i z burakiem, i z ziołami, i właśnie z różnymi dodatkami, więc polecam Wam próbować różnych form, bo możecie się zdziwić, że któryś w końcu Wam bardzo, bardzo zasmakuje. Jeśli chodzi o hummus, to my sobie z właśnie szczególnie moją córą często jemy go z talarkami albo właśnie z jakimiś takimi sucharkami, dlatego że to świetnie się ze sobą łączy. Natomiast na chleb pod jakąś dobrej jakości wędlinę czy ser też bardzo się nadaje i też bardzo go lubimy. Kolejnym wspaniałym zamiennikiem i też coraz bardziej popularnym nawet w Polsce, dlatego że w wielu krajach śródziemnomorskich już to jest chleb powszedni, nomen omen chleb, chciałoby się powiedzieć, to tu rzeczywiście w Polsce też staje się coraz bardziej popularna. A mówię o oliwie z oliwek. No i nie wiem, czy Wy macie takie doświadczenie, ale ja kiedy podróżuję do Hiszpanii, Włoch czy Grecji i idę do jakiejś knajpy i na początku dają mi ten świeży chlebek z tą ich pyszną oliwą, to szczerze mogłabym już nic więcej tam nie jeść, bo to by mi totalnie wystarczyło. Dlatego, że ta ich oliwa rzeczywiście jest często bardzo wysokiej jakości, no i wiadomo, że w podróży wszystko smakuje lepiej, natomiast czemu by nie spróbować tego we własnym domu? Kiedy myślimy sobie o oliwie, to najczęściej mamy takie skojarzenia właśnie sałatka, surówka, a tak naprawdę oliwa też świetnie nadaje się właśnie do smarowania chleba. Oliwa z oliwek, zwłaszcza ta z pierwszego tłoczenia, czyli extra virgin, to prozdrowotna bomba w płynnej postaci. W przeciwieństwie do masła, które zawiera sporo tłuszczów nasyconych, oliwa jest bogata w te jednonienasycone kwasy tłuszczowe, tak zwane omega-9, które są prawdziwym sprzymierzeńcem Twojego serca, ale i mózgu. Ale to nie wszystko, bo w oliwie znajdziesz całą armię bioaktywnych składników, takich jak polifenole, tokoferole, fitosterole, fenole, a te działają przeciwzapalnie, przeciwutleniająco i przeciwmiażdżycowo. A co na ten temat mówią badania naukowe? Badania dobrej jakości pokazały, że już pół łyżki oliwy dziennie może obniżyć ryzyko śmierci z powodu chorób układu krążenia, raka, chorób neurodegeneracyjnych, a także wielu innych. A jeśli zamienisz 10 gramów masła, margaryny, śmietany czy majonezu na oliwę, zyskasz jeszcze więcej, bo ryzyko śmierci ogółem również spada. Co więcej, naukowcy z Harvardu, czyli nie byle kto, odkryli, że oliwa z oliwek w ilości zaledwie 7 gramów dziennie, to mniej więcej łyżeczka, może obniżyć ryzyko śmierci z powodu demencji aż o 28%. To robi wrażenie, prawda? A to nie wszystko, dlatego że zastąpienie jednej łyżeczki margaryny czy majonezu oliwą zmniejsza to ryzyko o dodatkowe od 8 do 14%. Inna analiza, całkiem świeża, bo z 2023 roku, wykazała, że oliwa nie tylko poprawia funkcje poznawcze, ale także spowalnia spadek zdolności intelektualnych. Krótko mówiąc, to złoto nie tylko na talerzu, ale i dla mózgu. Mam nadzieję, że Was przekonałam do tego, żeby przynajmniej raz kiedyś tej oliwy na chleb użyć, ale generalnie jak podróżowałam sobie właśnie po Grecji, jak byliśmy właśnie w takiej profesjonalnej wytłaczarni oliwy, to oni mieli różne badania naukowe i właśnie efekty zdrowotne poprzyklejane tam na ścianach. No i stwierdzili, że tak naprawdę u nich w całej rodzinie każdy zaraz po wstaniu pierwsze co robi, to wypija łyżkę oliwy. I dla mnie to było takie wow, jakby, że oliwę oni też stosują trochę jako taką suplementację, tak? Tak jak my często używamy sobie tranu, czy właśnie kwasów omega-3, To oni też do tego dorzucają oliwę i to już na sam start dnia. Nie wiem, czy w Polsce to przejdzie, no też ciężko z tak dobrą oliwą. Mimo wszystko oliwę kupujcie, jedzcie i ja bardzo właśnie polecam wykorzystywać oliwę jako podstawę do surówek, sałatek, nawet sobie po prostu polewać na co dzień jakiś tam nasz obiad czy cokolwiek takiego. Natomiast warto też moczyć w tym chleb. Oczywiście tutaj wszystko znowu z umiarem, żebyśmy zaraz nie mieli bomby kalorycznej na talerzu. I właśnie możemy sobie po prostu kropić, tak, delikatnie właśnie ten nasz chleb oliwą, to nada takiego smaku, pazura i jak widzicie bardzo dużo efektów zdrowotnych. Kolejnym świetnym rozwiązaniem, moim osobistym faworytem też i moim ulubionym jest serek śmietankowy. Ten serek śmietankowy też bije teraz jakieś po prostu rekordy popularności, ale ja uważam, że to dobrze, dlatego że po pierwsze jest przepyszny, po drugie bardzo łatwo się rozsmarowuje, nie ma takiego problemu jak z masłem, że zamrożony, za miękkie i tak dalej, tylko tu rzeczywiście w każdym momencie możemy łatwo po to sięgnąć. No i przede wszystkim poza tym smakiem, poza tym benefitem związanym też właśnie z rozsmarowywaniem, to jest lepszy zamiennik masła, patrząc na ten zdrowotny punkt widzenia. I nie, najczęściej serek śmietankowy nie ma długiego składu, nie ma żadnych dodatków, konserwantów, absolutnie. Takiej dobrej jakości serek śmietankowy ma tak naprawdę 1-2 składniki. I jeżeli chodzi o serek śmietankowy, to tutaj plusem jest to, że on ma mniej tłuszczu, a więcej białka. I tu masło na 100 gramów dostarcza nam około 700 kalorii, a serek śmietankowy? Może zanim Wam powiem, zgadnijcie i napiszcie w komentarzu. Turururu. Serek śmietankowy na 100 gramów dostarcza nam między 250 a 350 kalorii, więc 2 razy mniej. No i co ważne, rzeczywiście jeżeli chodzi o serek śmietankowy, on jest też bogaty w wapń, a to bardzo dobrze wpływa na nasze kości czy zęby. I zamiast takiego klasycznego masła spróbujcie posmarować sobie właśnie kanapkę serkiem śmietankowym. Do tego dodajcie na przykład rzodkiewkę, plasterki łososia i macie naprawdę super smaczną, fajną kanapkę. W Biedronkach mamy też takie zamienniki jak Go Vege, właśnie pesto z tofu. Jeżeli lubicie smak pesto, jeżeli lubicie ten smak tofu, to to może Wam bardzo przypaść do gustu. Ja osobiście to lubię, ale nie mogę tego stosować zbyt długo. Serek śmietankowy na przykład jest taki dość neutralny, natomiast właśnie ten zamiennik tutaj, to pesto z tofu, ja mogę poużywać przez kilka dni i muszę mieć dłuższą przerwę, ale też Wam polecam sobie spróbować zobaczyć, dlatego że ma bardzo fajny skład. Jeżeli chodzi o skład tego Go Vege pesto z tofu, to mamy tutaj bazylię, później mamy olej słonecznikowy, to akurat na minus.
Mamy ziemniaki, woda, tofu, tutaj mamy właśnie orzechy nerkowca, błonnik grochowy, sól, dodali trochę witaminy C jako przeciwutleniacza, dodali kwasu mlekowego, cytrynowego, mamy tutaj też pieprz i gałkę muszkatołową. Więc tak naprawdę skład jest fajny, ten olej słonecznikowy na minus, lepiej gdyby dodali tu oliwę, ale wiadomo, że ona jest droższa i tak dalej. Więc raz kiedyś możecie też spróbować jako taka alternatywa, ewentualnie jako po prostu dodatek do kanapki, dlatego że znowu dostarczamy sobie tutaj fantastycznych rzeczy. No i tofu warto mieć w swojej diecie i nie wierzcie w to, że rosną od tego piersi albo spada testosteron, to nieprawda. I bazylię, która ma bardzo dużo cennych związków. No i to też jest takie urozmaicenie diety. I na koniec dla osób, które wolą takie kanapki na słodko, czy takie kanapki deserowe, bardzo Wam też polecam po prostu próbować kanapek z masłem orzechowym, ale takim 100% masłem orzechowym, a nie z nutellą, <laughs> bo bardzo często jeszcze gdzieś niektóre osoby te dwa określenia jakby tutaj stosują zamiennie, a nie, to nie o to chodzi. Chodzi o po prostu masło orzechowe 100%, które też ma bardzo fajne, cenne związki. I dzisiaj znajdziemy już masło orzechowe z różnych orzechów, tak naprawdę z jakich sobie nie zażyczymy, to takie masło orzechowe znajdziemy. Ja kiedyś w opór jadłam masła nerkowe, z nerkowców, mogłabym je jeść i jeść i jeść i z migdałów, ale jakoś mi się przejadło i teraz nie mam już takiej fazy. Może i lepiej, bo po prostu wyjadałam łyżeczką całe słoiki, co jak wiecie, to no, bardzo duży super plus kaloryczny przynosiły mojej diecie. I właśnie ze względu na tę kaloryczność też uważajcie na ilości masła orzechowego, ale raz kiedyś, no, kanapka z masłem orzechowym i bananem, super sprawa. Myślę, że większość z Was spróbowała, jeśli nie, to spróbujcie. I naprawdę tutaj też mamy taki dodatek błonnika, jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, które są bardzo cenne dla naszego serca. Daj znać w komentarzu, który Ty zamiennik masła stosujesz, a może po prostu stosujesz masło i nie zamierzasz z niego rezygnować. Napisz mi, czy tak jest, napisz mi dlaczego, a ja zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję i do zobaczenia.